Że jestem silna, że dam radę, że jak chcę coś zrobić, to to zrobię, bo wytrzymałam pomimo wszystko. 9 na 14 odcinków to jest mega dużo. To jest mega dużo, naprawdę. I ja jestem z siebie okropnie dumna. I dowiedziałam się tego o sobie, że wystarczy, że jestem sobą, a ludzie mnie lubią. Przecież ja wygrałam głosowanie na Bilin. A pomimo wszystko, że ja pokazałam się tam sobą taka, jaka jestem naprawdę, ludzie mnie polubili. Ja dostaję mega dużo komentarzy jakichś różnych, że ja bardzo pomagam ludziom psychicznie, fizycznie, że leczę ich rany, pomimo tego, że ich rany nawet nie zrobiłam. I ja też czytając takie rzeczy, jestem mega szczęśliwa z tego powodu, bo wystarczy, że jestem sobą i pokazuję siebie w internecie, taka jestem naprawdę i ludzie mega to doceniają i lubią mnie pomimo wszystko. Ale muszę się przyznać, mam tak, że tych faktycznie jak mam gorsze dni w internecie, to ich nie pokazuję.